To co, Michał, można powiedzieć udane zakończenie roku 2019 roku i pokonanie Śląska Wrocław, który w tym sezonie prezentował się wyśmienicie.
No tak, na pewno udane zakończenie tego roku, udany myślę rok. I cieszy nas to, że się rozwijamy, myślę każdy z osobna i też jako klub cały czas idziemy do przodu, także jesteśmy zadowoleni, ale na pewno nas to nie zadowala, co jest, cały czas chcemy iść do przodu.
Ty jak czujesz się? Bo ten początek sezonu był taki gorzki dla ciebie, myślę, że możemy tak powiedzieć. Teraz czuję, że to zakończenie roku powoduje to, że czujesz się postacią pierwszoplanową. Optymistycznie wyjedziesz na ten urlop, myśląc o swojej przyszłości i miejscu w klubie?
Kurczę, nie oceniam tak szczerze. Cieszy mnie to, że drużyna jest na dobrej pozycji. Już nie rozpamiętuję tego, co było. No cieszy mnie, że teraz gram i będę się starał robić wszystko, żeby regularnie występować.
Tą bolączką, szczególnie w meczu z ŁKS-em, były stałe fragmenty gry. Tam chyba mieliśmy 11 rzutów rożnych i one nie przyniosły efektu. Dzisiaj dwie bramki, można powiedzieć, po rzutach rożnych. Pracowaliście nad tym jeszcze ciężej i dzisiaj to przyniosło efekty?
No dużo pracujemy nad stałymi fragmentami gry i cieszę się, że to przyniosło efekty. No i co mogę powiedzieć? No żałujemy, że wcześniej gdzieś tam się nie udawało, ale bo czasem trzeba z tym fragmentem, jak to trener mówi, wrócić do meczu albo ten mecz otworzyć i <clears throat> cieszymy się, że dzisiaj się to udało i mamy nadzieję, że będzie się to udawać.
To na koniec jeszcze wróćmy do tego podsumowania i porównania początku sezonu do tego momentu. Na początku sezonu taką bolączką, oprócz braku twojej obecności, może to będzie puenta tego pytania, były stracone bramki. Tymczasem teraz w meczu domowym to był szósty mecz bez straty bramki. Ty czujesz, że po prostu potrzebowaliście czasu, żeby dograć się jako ten blok defensywny, czy z czego to wynika?
No myślę, że przeanalizowaliśmy też, jak to się mówi, te mityczne wnioski wyciągnęliśmy. Przeanalizowaliśmy mecze i wyciągnęliśmy te wnioski i tak jak tutaj mówisz, też potrzebowaliśmy na pewno trochę czasu, bo z meczu na mecz coraz lepiej się rozumieliśmy i to było widać. No i chcemy jeszcze lepiej się zgrywać i jeszcze mniej tych bramek tracić, bo też zdarzają nam się mecze, w których nam się to nie udaje i tracimy te bramki za prosto, dlatego chcemy te błędy wyeliminować i w tym nowym roku też nie tracić bramek.
Wspomniałeś o tym nowym roku, więc zapytam cię o takie jedno marzenie sportowe na ten 2020 rok i czy to na przykład byłoby nietracenie bramek w meczach wyjazdowych?
Moim marzeniem będzie każdy mecz wygrywać w tym nowym roku i być zdrowym i tak naprawdę tyle mi do szczęścia potrzeba.